Bliżej nie podchodź.
Nie ruszaj się!
Powiedziano mi, że w razie pytań najlepiej pogadać z tobą.
Są czyści.
Zależy, co to za pytania.
Rządzisz Omegą?
Jestem Omegą. Ale potrzebujesz więcej. Każdy potrzebuje więcej czegoś i wszyscy przychodzą do mnie. Jestem szefową, dyrektorem, ba, królową nawet. To nieważne. Na Omedze nie ma oficjalnego władcy i jest tylko jedno prawo. Nie podskakuj, Arii.
Podoba mi się. Łatwo je zapamiętać.
Jeśli je zapomnisz, ktoś ci przypomni.
A wtedy ja wyrzucę cię przez śluzę powietrzną.
Więc czym mogę ci służyć?